Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na Półwyspie Iberyjskim w Hiszpanii. Region to Kastylia i Leon. Miejscowość Segowia. Miejscowość jest położona tysiąc metrów nad poziomem morza, więc jesteśmy wyżej niż w większości obszaru Zakopanego w tym momencie. Miasto to ma bardzo długą i bogatą historię, jednakże na potrzeby swojego kanału chciałem Wam pokazać jedno miejsce, które za murami miejskimi się znajduje. No i bez zaskoczenia będzie to cmentarz. Tak jak przed chwilą widzieliście świecznik. Schodzimy teraz z dzielnicy żydowskiej i na żydowski cmentarz się udamy. Pod ulicą, bo dziś teren cmentarza od miasta oddziela asfaltowa ulica, więc przechodzimy takim tunelem i tu gdzieś na prawo. No właśnie. Mamy Gwiazdę Dawida, napis cmentarz żydowski w trzech językach. No i piękny widok na Segowię. Więc tak, stąd wyszliśmy, tu jeszcze raz widok na miasto. Tablice informacyjne, z tej więcej się dowiemy przez to, że mamy tutaj część po angielsku. Z jakiegoś powodu w tym mieście tablice informacyjne są jeszcze po francusku, oprócz hiszpańskiego. Parę zdjęć, tu zobaczcie, pewnie będą pochówki. No i tu położenie na mapie miasta. Widzicie, jesteśmy na południe od murów miejskich. A druga mapa, tu już niestety tylko język hiszpański. Zdjęcia, także pochówków, jakieś tam rozplanowanie cmentarza. Widok na Segowię stary. Tu także lokalizacja cmentarza to ta Gwiazda Dawida. No i tutaj taki schematyczny obraz cmentarz żydowski. I tutaj położenie cmentarz żydowski w tym miejscu. To zakolorowane to obszar za murami miejskimi. I tutaj brama, którą na cmentarz się wychodzi. Puerta de San Andreas. Idziemy na górę. Może dwa słowa o Żydach w Hiszpanii. Tak jak było napisane na tym, na tej pierwszej tablicy, na drugiej być może też, jest to cmentarz średniowieczny.
Wynika to z faktu, że Żydzi zostali z Hiszpanii wygnani w roku bodajże tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim. W Segowii funkcjonowała synagoga, jej budynek do dzisiaj istnieje. Natomiast jeśli chodzi o dziedzictwo żydowskie z czasów późniejszych, no to są z tym problemy. No bo nie za bardzo coś takiego już istnieje, nie miał tego kto, nie miał z tego kto korzystać po prostu. To, co widzimy z tego, co udało mi się zrozumieć z hiszpańskich napisów, to są obiekty wykopane przez archeologów w dziewiętnastym wieku, w drugiej połowie bodajże. O, tu zobaczcie, jaki bardzo ładnie widać kształt. Nagrobki te są wkute w skale, z tego co widzę. Dzięki temu muszą być bardzo trwałe. No i od tego mniej więcej tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku używany raczej ten cmentarz nie był. Tu znowu tablica informacyjna. Ja nie wiem, dlaczego tu są kraty w niektórych miejscach pozakładane, takie małe. Czy tam są jakieś większe groby rozkopane i po prostu, żeby w nie nie wpaść, albo żeby nie właziła tam zwierzyna. Ciężko powiedzieć. Na pewno formy pochówków tutaj są bardzo historyczne, a też Żydzi Półwyspu Iberyjskiego, Żydzi sefardyjscy to trochę, że tak powiem, inni Żydzi niż ci, których znamy z terenów Polski, więc no tu wiele rzeczy może się różnić, choć niestety ciężko mi określić co dokładnie. Tu jeszcze widok na zamek w Segowii, tam na końcu. No i te mury miejskie. Kurczę, to jest niesamowity widok. Żeby nie ten cmentarz, nigdy bym tutaj nie przyszedł. A tak naprawdę jest to jedno z miejsc, w których to miasto będzie lepiej widać. Tak w miarę yy, odległości, do której da się dojść. I dalej pewnie nic już nie znajdziemy. No jak na cmentarz, który nie funkcjonuje ponad już pięćset lat grubo, to tak naprawdę uratowało go to, że jest kuty w skale. Dzięki temu coś jeszcze można tutaj znaleźć. Nie widziałem informacji, kiedy został założony. Albo widziałem, ale nie zrozumiałem. Tu jeszcze widok z góry. Tu zobaczcie, te są siatki pozakładane chyba, żeby ziemia się nie obsypywała tam na dół. No tak powiem szczerze, o tu może trochę więcej będzie można zobaczyć. Też widać jeszcze parę tych grobów. Też są przykryte kamieniami. Nie wiem, czy tak było oryginalnie. Ta wnęka środkowa właśnie widać, że jest założona kamieniami. No ciekawy obiekt. Nie spodziewałem się go tutaj, mimo że w tych miastach w okolicy pamięć o dziedzictwie żydowskim jest dosyć spora, muszę przyznać. W wielu miejscach są zaznaczone dawne dzielnice żydowskie, mimo że, tak jak mówię, sami Żydzi już od bardzo dawna tu nie mieszkają. Tak w ogóle mamy luty, a tutaj w powietrzu kołują bociany białe. To bardzo daleko nie odleciały, trzeba przyznać.
No dobra, to wejdziemy jeszcze do miasta, zobaczymy sobie tą synagogę, co tam też z niej zostało, czy w ogóle da się tam wejść i jak ten budynek wygląda. A tutaj ktoś się musiał mocno napracować, żeby coś takiego wykuć, ale z drugiej strony też teren niełatwy mm, do grzebania ludzi. No a y, jesteśmy też na dosyć na zboczu wzniesienia po prostu, więc miejsce na cmentarz wydaje się bezpieczne. Jak patrzę schodząc, że najlepiej te groby to widać dopiero tutaj, na samym początku. Tam od razu na górę poszedłem. No zobaczcie, tu jak staniemy, to już komory grobowe są widoczne bardzo dobrze. To jesteśmy przy samej ulicy. Tam jakieś też śmieci narzucane. No ale tutaj to jest widok dopiero na to. Jeszcze zaraz z drugiej strony podejdziemy. No, zobaczcie, z tej strony. Tutaj już to widać bardzo dobrze i kształt człowieka, zwłaszcza w tej trzeciej komorze, tam najdalej widać miejsce na głowę. No tutaj widać to niesamowicie. No i taki to, proszę bardzo, cmentarzyk z widokiem na iberyjskie miasto i katedrę. Jesteśmy po południowej stronie miasta. Synagoga to ten kościół, który z synagogi na kościół został przerobiony. Tu mamy zdjęcie, że nawet udało się z nim, w nim znaleźć mykwę. To jest to napisane po angielsku. I dwa zdjęcia ze środka. Taki to budynek. No i to będzie chyba wszystko z tego filmu. Wszystko w tym filmie. Hm. No i tak, tu chyba nie ma żadnej wieży w tym kościele. Faktycznie tak się wydaje, że to jest w miarę budynek jednolitej wysokości. Zobaczcie, jaka malutka dzwonnica. Pewnie dobudowana później. No a dosłownie z tyłu ogromna katedra. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.